Siemanko. Dzisiaj kolejny raz szybki wypad na rybki. No ale lepszy taki niż żaden. Ostatnio trochę mnie nie było, ponieważ musiałem, no jakby to powiedzieć, może wprost. Musiałem wymienić silnik w samochodzie, a że robiłem to sam, zajęło mi to trochę czasu. Jeszcze była majówka i tak dalej, różne sprawy. Także mam nadzieję, że teraz trochę już na prostą wyjdziemy i zaczniemy trochę więcej łowić. Także tak, tu już mamy zarzuconą wędkę, jest tam kanibal mini, czysty pelecik, a tu mamy takiego miksa zanęty z peletem. Nie wiem, czy nie jest za suchy, najwyżej za chwilę trochę domoczymy. I haczyk z push stopem, dlatego że będziemy sobie tutaj łowić na kukurydzę. Tak to wygląda. Specjalna igiełka jest do tego, do nabijania. Lepi się, coś się lepi, zobaczymy. Też mamy wytypowane jedno miejsce. Dzisiaj bardzo ostry wiatr wieje, co mnie trochę martwi, bo będzie ciężko z zarzutami. Wieje nam w twarz. Oczywiście chcemy zarzucić. No to wicher się zerwał. Mhm. O, nawet do klipa nie doleciało. No dobra, zobaczymy. Pierwszy zarzut. I teraz zanim ten balon się zwinie, to trochę, o, trochę to potrwa, no niestety. Takie mamy dzisiaj warunki, ale nie ma co narzekać. Jesteśmy na rybkach. O, pierwsze szarpnięcie na lewym kiju. O, no zobaczymy, może coś siedzi. Nie, niestety nie, ale dobrze. Wskazanie mamy. Pierwszy rzut, pierwsze wskazanie. No to także chyba dobrze wytypowaliśmy miejsce, ale okej. Zajmijmy się jedną, a później drugą wędką. No dzisiaj mamy bardzo ciężkie warunki, jak widać. Mega fala, mega wiatr, ale dosyć fajne miejsce. To taka zatoczka, że fajnie na spławiczek by tu było kiedyś przyjechać. O, coś szarpie lewą wędką. Zobaczymy. A, chyba się pospieszyliśmy. No ale dobrze, już drugi raz, drugi raz, także jest jakaś nadzieja, że to będzie dobre jednak miejsce. Zobaczymy, czy ta kukurydza w ogóle... No tak. Ciężko łowić bez kukurydzy na kukurydzę. <laughs> Dobra. Pewnie wy tego nie będziecie widzieć w kamerze, ale ta prawa szczytówka cały czas robi takie I nie wiem, o co tu chodzi. Ale dosłownie cały czas. Ostatnio mam jakiegoś pecha. Teraz, dzisiaj, przyjechałem sobie na szybkie rybki i byłem zobaczyć inne miejsca. Tam są jakieś w lewą stronę kilka miejscówek. No i co? I wjechałem w jedną. I pamiętałem, że tam jest korzeń gdzieś wystający. No i cofam, cofam i słyszę buch! Zderzak wyczepiony. Ech, no normalnie pech mnie nie opuszcza ostatnio z tymi autami. Tak jak mówiłem wcześniej, wymieniałem silnik. Na szczęście udało mi się to samemu zrobić, także nie jest źle. Trochę kosztów się odjęło, ale no i tak nie było tanio. No cóż, pech to pech. Może na rybach się poszczęści, kto wie. Na lewy kij założyliśmy, znaczy założyliśmy. Wiadomo, że razem, nie? Łowimy. Założyłem troszkę mniejszy haczyk, rozmiar dwanaście. No i zobaczymy, czy będą się wpinać teraz, czy nie. Już prawie godzina za nami. Na razie jakieś śmieszne brania są. O, będzie coś? O Jezu, jak, jak coś będzie, to mega małe, ale chyba nie, bo nawet nie czuję, żeby walczyło. Dobra, ściągamy kołowrotkiem, to po prostu i tyle. O, cicho, coś na lewej wędce. A już chciałem właśnie mówić, że panuje absolutna cisza. No ale dobra, jakieś tam tylko wskazania. Więc tak. Mamy tutaj taki dopalacz, śmierdziucha i melasę naturalną, słodką. I pytanie, co tu zrobić? Chyba do tego damy to, a tu damy słodycz i wymieszamy sobie wszystko. Zobaczymy, jak to, czy to da jakiś efekt. Uuu, dobra. I tak chyba przesadziłem. No coś ten lewy kij pracuje. I tu damy to. Wstrząśniemy. No pięknie pachnie. O kurde. No dobra. Eee, wymieszamy to może tym. Mieszu, mieszu, mieszu. Misiana, misiana. Misiana, misiana teraz będzie. No nie, no zdecydowanie przesadziłem. Ale teraz będzie tam dawać ogień. Także zobaczymy. Y.
Kurde, się taka papka zrobiła dobrze. Będzie się kleić porządnie. Ale czy się odlepi właśnie? No nic, to inaczej to będziemy robić. Będziemy sobie lepić ręką. Hmm, sama przyjemność. Czysta przyjemność. Trochę dłużej będzie pracować w wodzie. No ale dobra. Dobrze. Coś nam zluzowało. Wow. Coś nam zluzowało. I wjechał w zaczep. Aha. Mhm. No pięknie. No ryby nie ma. Zluzowało nam szczytówkę. Pojechało sobie w siną dal. Kurde no. Akurat, akurat drugą wędkę zarzucałem i nie zauważyłem tego. Dopiero jak była zluzowana szczytówka. Eee, no cóż. Ale cały czas czuję tą rybę. Jest w zaczepie, ale może się da wyciągnąć jakoś. Więc damy jej trochę luzu, może wypłynie. Czułem, jak bije normalnie na, na kiju. Dobra, tu już mamy napiętą. Ale chyba nic z tego nie będzie. A, to mogła być fajna ryba. No nic, musimy się cofnąć i to zerwać, no bo co zrobisz? Może pójdzie sam przypon. Podajnik jest. O! Wszystko mamy. Dobra, mamy pierwszą rybę. Co to mamy? Aha. O, dawaj ją. Płotka, bardzo ładna. Takie, no, dwadzieścia trzy centymetry, dwa może mieć. Bardzo ładna. Łe, łe, łe. Dobra, uciekaj. Kurczę, jestem ciekawy, co to była za ryba ta na lewym kiju. Po tym pierwszym rzucie na śmierciucha. Normalnie czułem ją na zaczepie jeszcze. Oj, prawie kijek się ruszył. Oj, oj. Jest coś. Ciekawe, co tam. Co to za malizna tam.
Trzeba tu do góry pompować. O, coś tu, coś czuć, coś tam czuć. Nic wielkiego oczywiście. No tak, wbiliśmy się w te płotki. No ładne, ładne, nie powiem, że nie. Nie można powiedzieć, że są jakieś brzydkie. Około dwudziestu centymetrów mają. Tak jak mówiłem, jestem ciekaw, co to było. Ole, szarpie tam. Porządnie byś wzięło. Jestem ciekaw, co to wjechało tam w te... A, zobaczymy. Nic. Normalnie czułem tą rybę, jak jest w zaczepie i jeszcze tam próbuję coś walczyć. Ale sprytniejsza była niż my tym razem. No cóż, czasami bywa i tak. Musimy kiedyś przyjechać, posiedzieć trochę dłużej. Może coś się uda lepszego złowić wtedy. Niedługo jeszcze będzie można łowić na drugim łowisku, na które planuję w tym roku jeździć. No i zobaczymy wtedy. Na tą drugą wodę planujemy jeździć razem z Mateuszem i z Damianem. Prawdopodobnie będzie film z wyprawy, z zasiadki na, nie wiem, dwie nocki. Prawdopodobnie, zobaczymy jak pójdzie. Bo plany jak zwykle mogą się zmienić oczywiście. Tam to trochę inne jest jezioro. Mateusz tam często dosyć jeździł. Wyciąga jakieś liny, karasie. Także zobaczymy, co tam siedzi w tej wodzie. Może coś uda się bardziej połowić niż tutaj. Bo jak na razie tutaj to kicha. Albo wędkarz kicha. <laughs> Też możliwe. Ale z tego, co czytam na różnych forach, czy tam grupach na Facebooku, to też tak ludziom średnio idzie. I zastanawiam się, czy nie wybrać się na łowisko komercyjne. Tu niedaleko jest takie łowisko. Gościu sobie wykopał w polu hektar ziemi i przeznaczył to na łowisko, bo jest tam pasjonatem wędkarstwa i tak dalej. I nawpuszczał tam jakiegoś karpia, lina. Ciekawe dosyć okazy są tam, z tego co widziałem, i zastanawiam się, czy by nie jechać właśnie sprawdzić się w boju na takim łowisku komercyjnym w wannie z rybami. Także może się uda. A tymczasem cisza. Byłem zobaczyć do samochodu, to wyrwałem żarówkę od kierunkowskazu.
Te. Także będę musiał gdzieś wjechać kupić. Na szczęście nie pourywał się żaden przewód, tylko wyrwało oprawkę. I same druciki zostały. Pewnie szkło jest w lampie. Będzie trzeba ją wydłubać jakoś tam, no ale no to już jest pół biedy. Myślę, że takie wypady dwugodzinne to trzeba po prostu trafić w ryby i tyle. Akurat muszą tu gdzieś być. Nie wiem, oglądam różne filmy, ludzie albo są mistrzami, albo mają po prostu takie szczęście, że albo ściemniają, że jadą na dwie godziny, kurczę, i wyławiają cztery karpie, trzy liny. Hm. No ciekawe. No bo jak u mnie widać, tak, tak średnio bym powiedział, tak średnio. No cóż, dzisiaj oprócz tych dwóch pięknych płotek nic innego nie zdołaliśmy wyjąć z tej wody. No czasem tak bywa. Zazwyczaj tak bywa, przynajmniej ostatnio. No ale postaramy się to zmienić. Może faktycznie pojedziemy na to łowisko komercyjne. Jeszcze to przemyślę, pogadam z Damianem, może z nami pojedzie. Myślę, żeby był fajny filmik z tego. A tymczasem dzięki za oglądanie i widzimy się następnym razem. Elo!